Siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was na kanale IThardware, na którym od razu możecie zostawić suba i łapkę w górę pod tym filmem, a my lecimy sobie z długo wyczekiwanym podsumowaniem tygodnia, gdzie zebrałem informacje z dwóch ostatnich tygodni, te najciekawsze, ponieważ no, troszeczkę dłużej tym razem mnie nie było, ale naprawdę esencja jest niesamowita. Standardowo jakiś czas temu zaczynaliśmy od przeróżnego rodzaju przemytów chipów, procesorów, kart graficznych do Chin i tym razem też, ale rekordowo. Tym razem kilkaset tysięcy takich chipów zostało przemycanych o wartości 11,6 miliona dolarów. Zaraz tutaj 50, no to nie set, tylko kilkadziesiąt tysięcy, 53 tysiące chipów. Proceder ten wyglądał tak, jak już kiedyś nakreślałem w jednym ze swoich odcinków na moim kanale, że firma A, która prawdopodobnie była jakąś chińską firmą, czy też innym pośrednikiem, skupowała takie chipy z terytorium Korei, gdzie była Korei Południowej, nie Północnej, gdzie była zarejestrowana ze Stanów Zjednoczonych do Korei, co było legalne, a później indywidualnie szmuglowała je drogą lotniczą do Chin. No masakra, jak tam po prostu jest to potrzebne i jak bardzo pewnie duże pieniądze na takim przemycie chipów są robione. Niesamowite to jest, nie? Różne rzeczy, ale procesory, no ciekawe. Dobra, teraz przechodzimy do elektryków i zaczynamy od samochodu elektrycznego od Apple, który to jest już niemalże jak, nie wiem co, nie ma go, w sensie gada się o nim od lat, a cały czas go nie ma. Na początku mówiono, nawet tego nie wyłapałem, ale tutaj przeczytałem w tym artykule, że poziom autonomiczności tego samochodu miał być na poziomie 4 albo 5. Prychnąłbym, gdyby mi ktoś powiedział, że w tym roku albo za rok taki samochód powstanie. Poziom autonomiczności 4 albo 5 to jest ta scena, zwłaszcza piątka, bo czwórka jeszcze nie, ale piątka to jest ta scena z Ja, Robot, gdzie Will Smith siedzi sobie na tylnej kanapie, leży, a samochód go wiezie. W pełni autonomiczny samochód piątka może poruszać się bez kierowcy. Czwórka jeszcze kierowca jakby musi być, ale tak naprawdę nie musi w nim nic robić. Większość samochodów obecnie uznawanych za autonomiczne, dla ciekawości taka Tesla, to jest poziom drugi, ewentualnie 2+. Poziom trzeci ma bodajże jeden Mercedes i to chodzi o autonomiczność w określonych warunkach, czyli na przykład tylko do 50 km na godzinę kierowca może jakby spuścić wzrok z drogi. I ten taki Apple Car miałby mieć poziom 2+. I właśnie to jest obecnie najpopularniejszy poziom. Po pierwsze, poziomy od trójki w górę nie są jeszcze legislacyjne w wielu państwach unormowane. Ale żeby się na tym nie skupiać, no rzekomo w 2026 ma się pojawić. Jestem bardzo ciekawy, bo Xiaomi już swój samochód pokazało i za niedługo on zacznie wjeżdżać. I pytanie, czy zacznie wjeżdżać tak jak wszystkie chińskie samochody elektryczne, bo Chińczycy już nawet obiecują, że nie będą zalewać świata swoimi elektrykami, bo tak dużo i tak potężnie ich produkują. One zaczną być za niedługo bardzo tanie, szeroko dostępne i Chiny tą rewolucją elektryków mogą wygrać najwięcej, bo do tej pory rządziły koncerny europejskie i amerykańskie, jeżeli chodzi o rynek samochodów, gdzieś tam Korea z Kiją i tak dalej, Hyundai, coś tam się przewijało. Natomiast prym wiodły te koncerny z długą tradycją. Teraz ta rewolucja sprawia, że do głosu dochodzą Chińczycy i to oni mogą tą palmę pierwszeństwa przejąć. No a jeżeli jesteśmy przy elektrykach, to taki Volkswagen wyrzuca, tutaj złe słowo moim zdaniem, redukuje zatrudnienie o 20%, co jest oczywiste. Produkcja elektryków, zwłaszcza w obrębie układu napędowego, jest dużo prostsza niż produkcja samochodów spalinowych, w związku z tym no setki, a na pewno dziesiątki tysięcy ludzi na całym świecie w tej branży stracą pracę, ale wydaje mi się, że mogą przejść też do innych związanych z elektrykami działek, jak produkcja akumulatorów, czego wcześniej nie było, czy też innego tego typu rzeczy. No, na pewno ta redukcja się w związku z tą elektryfikacją będzie odbywać, ale to jak z każdym, powiedzmy, skokiem cywilizacyjnym, pewne zawody przestają mieć najmniejsze znaczenie. Ja cały czas ten przykład lubię podawać, jak wyprodukowano, czy też stworzono koparkę, to pewnie tacy najemni pracownicy, którzy do tej pory specjalizowali się w kopaniu łopatą, byli oburzeni, że stracą pracę, no bo jednak koparka zastąpi 15. Niestety tak to wygląda, jeżeli chodzi o postęp. Ja akurat mam pełną legitymizację do wypowiadania się w tej kwestii, ponieważ sam pracuję w branży motoryzacyjnej, jeżeli o to chodzi, więc no cóż, jakby poniekąd w teorii sam jestem zagrożony, ale mam nadzieję, że jednak nie. Dobra, teraz zmieniamy i lecimy w kosmos. Tam, gdzie swoją drogą też Tesla poleciała. 9000 laserów Starlinka. Wiecie, ile przesyła danych dziennie? 42 petabajty. Co prawda, nie są to dane zapisywane, to są po prostu komunikacja, która odbywa się pomiędzy całym węzłem satelitarnym za pomocą laserów, bo teraz już 9000 satelitów Starlinka używa komunikacji laserowej, która jest dużo szybsza, jeżeli chodzi o transfer, no bo jakby prędkość jest taka sama, to jest prędkość światła, ale przez to, że ta wiązka jest bardziej skupiona, można skondensować większą ilość danych w takiej przesyłanej wiązce, no to transfery są dużo, dużo szybsze w wiązce laserowej. Nawet do NASA wysłała do swojej satelity, nie pamiętam jak ona się nazywała, tu chyba była ta nazwa, tak, Do swojej satelity, która leci na kometę Psyche, wysłała dane, a właściwie ta satelita do NASA wysłała dane z prędkością 256 megabitów na sekundę. Do niedawna jeszcze taki internet to był całkiem dobry internet tutaj na Ziemi. A nawet jak z takim stabilnym łączem mamy 256 mega, no to nawet działa. To nawet działa, to nawet cały czas jest niezłe. Teraz elektronika i już typowo części komputerowe. TSMC i ich ceny płytek średnio wzrosły o 22% w ostatnim roku. Jest to głównie spowodowane tym, że przeszli na niższy, droższy proces 3 nanometrów. W związku z tym średnia cena takiej płytki krzemowej wzrosła. Co za tym idzie, niestety cena elektroniki będzie rosnąć, no bo jak producenci drożej produkują płytki, no to będą też sobie więcej liczyć za produkt końcowy. A jak jesteśmy przy TSMC, to już nie wyrabiają. W związku z tym Nvidia, która ma gigantyczne w tym momencie zapotrzebowanie na swoje karty pod AI, poszła do Intela i już prawdopodobnie są toczone rozmowy, by jak tylko Intel Global Foundry, czyli ta produkcja dla innych firm, bo do tej pory Intel produkował tylko dla siebie, wystartuje, to żeby też zaczęli produkować układy GPU Nvidia H100T pod AI. Więc Nvidia będzie produkować karty graficzne u Intela. Niesamowitych czasów dożyliśmy, a jeszcze kilka miesięcy temu mówiłem o tym, jakby to była odległa przyszłość. A propos kart graficznych Intela, no to... A, to jeszcze nie. To jest Bartlett Lake. To na razie Intel i procesory, ponieważ Intel ma szykować odświeżenie procesorów pod podstawkę LGA 1700. Zamierzają zrobić coś takiego jak AMD, że wiecie, pokazali nową podstawkę AM5, ale cały czas gdzieś tam odświeżali jakieś procesory na AM4. Pokazała się większa ilość procesorów z X3D, pokazały się jakieś nowe APU i tak dalej. Intel zamierza zrobić to samo. Wyjdzie Arrow Lake już na podstawkę LGA 1851, ale w tym samym czasie wyjdą budżetowe propozycje na LGA 1700, czyli 1700, tą obecną, i one będą no, poniekąd uzupełniały się z droższymi, mocniejszymi modelami Arrow Lake. Bardzo dobry model biznesowy, który tutaj, trzeba przyznać, wprowadziło na rynek AMD. Cały czas zostając przy Intelu, tutaj krótka informacja. Intel znowu aktualizuje sterowniki w swoich kartach graficznych, które mają średnio przynieść aż 30% wzrostu mocy w grach w DirectX 11. Bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że już kolejne karty graficzne będą miały na starcie bardzo dobre sterowniki, a potem z czasem mogą być one ulepszane. Dlaczego nie? Teraz znowu wracamy do procesorów. Arrow Lake bez hyperthreadingu. Co prawda to może być tylko i wyłącznie pokłosie próbki inżynieryjnej, ponieważ jeden z użytkowników rzekomo znalazł taką próbkę Procesora, który miał mieć 24 rdzenie, ale na rdzeniach tych Power miał mieć wyłączony hyperthreading, czyli wielowątkowość, że wiecie, 8 rdzeni, 16 wątków. To byłby procesor, który w ogóle jakby nie ma dodatkowych wątków. Ile rdzeni, tyle wątków i to mocny procesor, bo aż 24 rdzenie, czyli 8 rdzeni P i 16 rdzeni E bez HT. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, ale myślę, że wiecie, o czym mówię. Działał z taktowaniem 3000 MHz, natomiast, czyli 3 GHz, natomiast wydaje mi się, że może być to pokłosie próbki inżynieryjnej albo jakaś taka ciekawa propozycja, wariacja. Być może taką konfigurację dostanie na przykład i piątka, albo i siódemka dostanie taką konfigurację, że generalnie, no mieliśmy już taką sytuację w przypadku chyba dziewiątej generacji, z tego co pamiętam, gdzie tam została wprowadzona i dziewiątka ośmiordzeniowa, gdzie miała 8 rdzeni, 16 wątków, ale z kolei i siódemka miała 8 rdzeni, 8 wątków, miała wyłączone HT, więc nie jest to jakaś nowość, ale no wydaje mi się, że to może być jakaś taka konfiguracja w tym wszystkim jednak wprowadzona. No, całkiem ciekawy wariant by to był, mocny w grach, no nie wiem, czekam, zobaczymy, co to będzie. Arrow Lake już pod koniec tego roku, a Nova Lake, ojej, to dopiero w 2026 roku. Natomiast no to, co ona ma przynieść w ogóle nowe pakowanie, jeżeli chodzi o tranzystory. Ja cały odcinek na ten temat robiłem na swoim kanale, do którego Was zapraszam. Bardzo skomplikowane to było tłumaczenie, jak będą wyglądały tranzystory Gate All Around. Możecie sobie o nich poczytać. No i wprowadzenie procesu technologicznego 2 nanometry od TSMC, więc te procesory Intela, które teraz są w 10 nanometrach de facto, tak można powiedzieć, Intel 7, 10 nanometrów produkowane, zaczną być produkowane w 2 nanometrach TSMC. Gigantyczny przeskok litograficzny, technologiczny. To będzie absolutnie no, rewolucja, tak jak wprowadzenie procesów Core, jak 15 lat temu wprowadzenie procesów Core, więc no, czekam z niecierpliwością. Po drodze jeszcze będzie kilka generacji, będzie Arrow Lake, potem będzie chyba Nova Lake, no nie wiem, Nova Lake, nie, Nova Lake 2026, więc tak, to będzie później, Nova Lake będzie po Arrow Lake'u, a później będzie jeszcze Lunar Lake, trochę wcześniej, ale to będzie raczej opcja tylko i wyłącznie laptopowa. Dobra, lecimy dalej. Panther Lake. Procesory mają przynieść pięciokrotny wzrost, jeżeli chodzi o AI.
Jest to generacja, która się pojawi poniekąd po nowej, no w sensie po Nova Lake i generalnie, no co tu dużo mówić, jakby jeżeli chodzi o wzrost AI, po prostu wystarczy dodać tam jakiś koprocesor od AI i od razu lawinowo rośnie ta wydajność. Już względem Meteor Lake'a taki Arrow Lake czy Lunar Lake przyniosą spore wzrosty w AI, więc no pod tym względem jest to fajna ciekawostka, że te procesory będą sobie lepiej radzić z tym, co wkracza w nasze życie bardzo mocno, ale nie jest to dla mnie nic specjalnie zaskakującego, że akurat jeżeli w obrębie AI będzie to pięciokrotny wzrost. Jeżeli chodzi o klasyczną moc, byłby to pięciokrotny wzrost, no to wtedy byłoby to grube wow. A teraz Battlemech, czyli druga generacja kart graficznych Intela, ma przynieść wydajność na poziomie RTX 4070. I to jest niesamowita informacja, bo 4070 Super, nawet 4070 Super, no to już taka całkiem wydajna karta graficzna. Skąd się to wzięło? The Murlo is Dead oczywiście jest odpowiedzialny za te przecieki, ponieważ najwydajniejsza karta Intela ma mieć 512 jednostek EU i do tego 16 GB pamięci VRAM na interfejsie 256 bitów. I biorąc pod uwagę to, że nowe rdzenie Battlemech będą wydajniejsze o około 30% od alchemików, no to biorąc pod uwagę potężny wzrost ilości jednostek EU, bodajże najwydajniejsza karta z alchemików miała te 320 i to był A770, a teraz aż 512 w najwydajniejszej karcie i na dodatek wydajniejsze będą to rdzenie. Gdyby Intel nie dźwigał ceny, co mam nadzieję się wydarzy, to dostaniemy taką 4070 w cenie około 2000 zł, a może nawet 1999 zł. To byłaby bardzo dobra informacja. Niestety złą informacją dla Intela jest to, że chwilę później Nvidia zaprezentuje swoje Blackwelle, czyli RTX 5000, a AMD RX serii 8000, które głównie też mają celować w średni segment. W związku z tym no, będzie tam Intel miał gigantyczną konkurencję i nadal wydaje mi się, że będzie raczej niszowy, ale to długie lata musi potrwać, zanim się przebiją do większej świadomości, a przede wszystkim zanim zaczną wypuszczać naprawdę genialne produkty warte uwagi. Wydaje mi się, że Intele najbardziej są warte uwagi teraz, na przykład po drastycznych spadkach cen, gdzie taka A770 w tym momencie jest do wyrwania za 1000 zł, A750 na promocji była nawet za 800 zł, do komputera za 2, 2,5, 3 tysiące złotych. Moim zdaniem bardzo ciekawy wybór. A Zen 5? Co wiemy o Zen 5? Co wiemy o AMD? Tyle o Intelu, czas na AMD. No niedużo, tak naprawdę niewiele. Bardzo mało przecieków jest o AMD i to nie jest tak, że ja nie mówię o AMD, bo z chęcią bym te wszystkie przecieki podawał Wam na tacy, gdyby ich było więcej. Natomiast tak naprawdę mamy gdybanie. Nie mamy żadnych tutaj kolejnych takich konkretnych przecieków, że gdzieś ktoś miał jakąś informację, tylko bardziej takie informacje zebrane w całość, jak to może wyglądać. A może to wyglądać de facto bardzo podobnie do Zena 4.
Tylko dostaniemy wzrost IPC. Nie będzie tutaj żadnej rewolucji, pewnie o 10-20% lepsze IPC, jeżeli chodzi o te procesory, bo no, tak naprawdę Zen 5 ma być ostatnim procesorem na AM5, a dopiero Zen 6 na nową podstawkę AM6 i prawdopodobnie DDR6 przyniesie nam takie większe zmiany, jeżeli chodzi o architekturę. Natomiast nie mam wątpliwości co do tego, że te procesory, a już na pewno wydane na początku 2025 roku ich wersje X3D będą mocarne i będą po raz kolejny gigantyczną konkurencją dla Intela. AMD zaczyna podgryzać Nvidia. Mocno powiedziane, ponieważ no, Nvidia ma teraz tak gigantyczny wolumen, jeżeli chodzi o AI, że podgryzać, no dobra, faktycznie to jest dobre słowo, ale jakby przyrównać Nvidia do drzewa, a AMD do takiej gąsienicy, która dobiera się do jednego listka. Bo tak mniej więcej, no, z całym dystansem do tej proporcji można porównać podgryzanie ich przez ich akceleratory AI Instinct MX300, które to no, coraz lepiej się sprzedają, ale wydaje mi się, że nie ze względu na to, jak super są. Podobna sytuacja w przypadku Intela i ich kart pod AI, a bardziej w kontekście tego, że karty od Nvidia są dosyć drogie i generalnie mało dostępne, więc wszystkie mniejsze firmy kierują swój wzrok na Intela czy to na AMD. No ale Meta, która jest gigantem, która jest bogata, która ma dużo pieniędzy, ich stać i oni do końca tego roku zamierzają kupić 350 tysięcy akceleratorów H100, czyli tych kart graficznych pod AI od Nvidia. Mają zamiar zbudować AGI, czyli potężną sztuczną inteligencję, która będzie pracować nad ich projektami, nad całą infrastrukturą taką metową i różnymi projektami wspomaganymi przez AI, choćby te nowe okulary wydane z Ray-Banem, Ray-Ban Meta, swoją drogą zarąbiste, muszę sobie kupić, bo kosztują mniej więcej tyle samo co korekcyjne, też można do nich zamówić szkła korekcyjne, a mają kamerki do tego. Fajna rzecz i chyba się skuszę. Nawet, chociaż niedawno wymieniałem swoje okulary. No to jeszcze może się troszeczkę wstrzymam na drugą wersję. RTX 4090 i 4080M. Sprzedawane karty mobilne, laptopowe jako karty stacjonarne. Po prostu w Chinach jest taki niedobór kart graficznych, że przelutowują, tworzą płytki PCB, do których lutują układy mobilne i sprzedają po dość wysokich cenach, bo za taką 4080 trzeba dać około 2000 dolarów, od 1600 do 2000 to jest bardzo dużo pieniędzy, biorąc pod uwagę, że 4090M No pewnie będzie jeszcze droższa, a jej wydajność to jest poziom takiej desktopowej 4080, a z kolei 4080M to jest taka wydajność 4070, więc szału nie ma. Amazon z kolei lubi sprzedać uszkodzone karty graficzne. Niestety tutaj sprzedana karta, oczywiście to nie jest wina samego Amazona, ale nieuczciwych sprzedawców, którzy na nim się pokazują, czy też nieuczciwych zwracających, którzy kupili, coś tam zrobili szachermacher, zwrócili kartę, a oczywiście Amazon tego nie sprawdził, bo nie mają tam kompów do sprawdzania, popatrzyli, jest karta, dobra, zgadza się i wysłali następnemu kupującemu, gdzie miała przelutowany układ GPU inny, albo też spalony, więc takie wpadki niestety się zdarzają, co jest bardzo, bardzo przykre. 4080 też debiutowała w minionym, już nie minionym, a już 2 tygodnie, nie, minionym tygodniu, tak, minionym tygodniu. Moim zdaniem fajna karta. Tutaj większość osób skupia się na wzroście wydajności, który jest niemalże żaden. 2 czy 3% to jest żaden wzrost wydajności, ale bardzo duży spadek ceny względem poprzedniej wyceny wersji bez dopisku Super. I to jest moim zdaniem najlepsza rzecz, jaką przyniosła wersja Super 4080. Potężną zniżkę, bo wszyscy lubimy zniżki, jeżeli chodzi o 4080, a 3050 jeszcze debiutuje. 3050, która moim zdaniem powinna się nazywać 3040, ponieważ jest to karta, która z 3050 nie ma nic wspólnego. Dużo mniej rdzeni CUDA, mniej pamięci VRAM, bo 6 GB, węższa szyna danych, no niższe TDP, które jest de facto tutaj największym plusem, bo dzięki temu karta może działać bez dodatkowego zasilania, a to wszystko wycenione na jakieś 800 zł. Troszeczkę za drogo, bo w tej cenie da się wyrwać sporo wydajniejszego RX-a 6600, czy choćby karty Intela jak A750 czy A770. Poczekać na spadek ceny i w okolicy 500 zł może to być całkiem niezła karta do naprawdę budżetowego zestawu do grania w LoLa. Jeżeli jesteśmy przy Nvidii, to RTX Remix, czyli to takie narzędzie do remasterowania gier, którym byłem absolutnie zachwycony, jak pokazywała na swojej konferencji to Nvidia, gdzie tam był zarąbiście przerobiony Morrowind, Elder Scrolls 3, gra już ponad 20-letnia, przerobiona za pomocą tej technologii, wyglądająca no, na odświeżony tytuł, taki niemalże współczesny, dlatego czekam, aż moderzy ruszą i te wszystkie stare gry, Gothic i Morrowind wyjdą w takiej współczesnej wersji. To by było absolutnie piękne. Jeszcze ciekawostka o Nintendo Switchu 2, który na start ma być wyprodukowany w ilości 10 milionów egzemplarzy, a ma zadebiutować pod koniec tego roku. Niestety nie dostanie ekranu OLED, co jest niestety spowodowane prawdopodobnie swego rodzaju pazernością Nintendo, które zostawia sobie pole do tego, aby w przyszłości zrobić tylko ulepszenie ekranu o wersję OLED i po raz kolejny sprzedać tą konsolę i potem po raz kolejny i tak dalej, większy ekran i tak dalej.
A Wiedźmin po raz kolejny? Tego chyba byśmy wszyscy chcieli. Wiedźmin 4, czyli no, nazwijmy go 4, bo nikt go nie nazywa oficjalnie 4, ale projekt Polaris, czyli kolejny Wiedźmin, jego produkcja rusza już w tym roku, a zobaczymy ją pewnie za jakieś 5 lat. Cyberpunk Orion, czyli następny Cyberpunk. Nie wiadomo, jak się będzie nazywał, czy 2078, czy może jeszcze dalej przeskoczymy z cyframi. Wydaje mi się, że troszeczkę tak. Ma już dostać elementy multiplayera. Co to znaczy elementy? Moim zdaniem pełnoprawny multiplayer w grach od Redów by się przydał i myślę, że całkiem nieźle by się sprzedał. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie, który już no, za tydzień, miejmy nadzieję. Do zobaczenia. Cześć!